20 września 2023 roku siły zbrojne Azerbejdżanu dokonały nagłego, niespodziewanego ataku na Republikę Górskiego Karabachu. W przeciągu jednego dnia pokonały siły obronne NKR. Atak miał miejsce w trzech miejscach. Z Heraktaru na trasę Hejwali, z Agdamu na Yanitiang oraz z Fuzuli na klasztor Amaras. W ten oto sposób po kilku godzinach walk premier Armenii wydał rozkaz siłom ormiańskim w Karabachu do złożenia broni. Wiedział, iż jakikolwiek opór nie ma sensu, a o pomocy z Armenii nie było nawet mowy. Przez kilka miesięcy przed tą jednodniową wojną Karabach był blokowany skutecznie przez Azerbejdżan, także na dzień dzisiejszy Republika Górskiego Karabachu już nie istnieje. Teren ten stał się integralną częścią Republiki Azerbejdżanu. Po kapitulacji wojsk ormiańskich całe przywództwo Górskiego Karabachu próbowało uciec do Armenii. Mówię tutaj o prezydencie Karabachu Arajaku Haratujanie oraz między innymi o drugim prezydencie Bako Sakachianie oraz premierach i ministrach. Wszyscy ci ludzie zostali na granicy przechwyceni przez Azerbejdżan i obecnie znajdują się w więzieniu w Baku. Ich los jest nie do pozazdroszczenia, gdyż będą sądzeni za terroryzm, za separatyzm. Opiekę nad nimi sprawuje Międzynarodowy Czerwony Krzyż, no a raczej spodziewać się należy ciężkich wyroków, prawdopodobnie dożywocia, z racji tego, że są Ormianami, nie mogą liczyć na jakąkolwiek taryfę ulgową ze strony Azerów. Także no, można powiedzieć, że zostali pogrzebani żywcem. Tutaj jeszcze pokażę, co wyłapano, co media wyłapały. To jest naszywka żołnierza azerskiego, na której pisze coś takiego: Ormianinie, nie uciekaj, i tak umrzesz z głodu, a widać tutaj postać Envera Paszy, jednego z głównych twórców ludobójstwa Ormian przez armię turecką w 1915 roku. Bardzo wymowne, to bardzo dużo mówi. No i prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew triumfował, odebrał defiladę swoich wojsk w zdobytym Stepanakercie, które teraz nazywa się Hankendi, tak, bo to Azerowie mają inny język, oni mają w ogóle inną, inaczej określają te miejscowości. Dla Ormian to miasto Stepanakert, dla Azerów Hankendi. Była obecna rodzina prezydenta, była obecna pierwsza dama, jego syn, cała generalicja.
Tutaj parę zdjęć z defilady. Tutaj widzimy tablice rejestracyjne ormiańskich samochodów, które zostały zebrane jako taką tablicę triumfu Azerbejdżanu nad Ormianami. Tutaj jest różne rodzaje sił zbrojnych Azerbejdżanu. No i proszę Państwa, mamy tutaj porównanie sił. To jest wykres z 2018 roku, czyli jeszcze sprzed wojny o Karabach 2020 roku. No ale już wtedy było wiadomo, że rozkład sił jest bardzo na niekorzyść Armenii. No, Azerbejdżan praktycznie góruje nad Armenią pod każdym względem, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o ilość broni, o nowoczesność. Siły zbrojne Armenii mają ten problem, że są przestarzałe, panują w niej wręcz mafijne układy, jest straszna fala wojskowa, diedowszczyna, to jest taka sowiecka naleciałość. To jest to, co nawet w armii rosyjskiej powoli już się kończy, a niestety w siłach zbrojnych Armenii ma to cały czas miejsce i po prostu żołnierze ormiańscy giną w dziwnych okolicznościach cały czas, bo ja cały czas czytuję raporty Ministerstwa Obrony Armenii, wcześniej też Górskiego Karabachu i tam cały czas dochodzi do wypadków. Proszę Państwa, no wypadki się zdarzają w każdej armii, ale nie co tydzień. A tam żołnierze giną co tydzień z własnej ręki, czy z ręki kolegów. Jest niesamowite, że Armenia doprowadza do tego, iż jej żołnierze po prostu są nieszanowani w swoich siłach zbrojnych w sytuacji takiej, że są zagrożeni inwazją i życie każdego Ormianina jest na wagę złota, prawda? To jest problem, który Armenia musi też rozwiązać, jeżeli chce w ogóle myśleć o przetrwaniu. Armia Armenii to były generalnie siły pancerne i artyleria. No niestety to nie pomogło, gdyż siły zbrojne Azerbejdżanu z kolei to nowoczesne drony. Ogromne pieniądze, które posiada Azerbejdżan z ropy i z gazu, no, powodują, iż Azerbejdżan po prostu zmiótł armię Armenii z powierzchni ziemi. Taka jest prawda. Nie odmawiam oczywiście bohaterstwa żołnierzom ormiańskim, ale no wszystko było na ich niekorzyść. Tu pokazuję zdjęcia przykładowych baz wojskowych w Azerbejdżanie. Są czyściutkie, nowiutkie, na bogato można powiedzieć. Premier Armenii Paszynian wizytował Górski Karabach. Obecnie po poddaniu Karabachu jest przez dużą część społeczeństwa znienawidzony. Znaczy jedna część społeczeństwa rozumie, że być może tak trzeba było zrobić, druga część nie może mu tego wybaczyć. Być może jego życie będzie zagrożone, kto wie. Były w Armenii przecież zamachy na polityków, także kto wie, co tam się będzie działo. Przypominam, iż Paszynian jest powiązany z George'em Sorosem, co powoduje negatywny stosunek Federacji Rosyjskiej do jego osoby.
Jeżeli chodzi o Rosję, błędne jest wyobrażenie, iż Rosja jest sojusznikiem Armenii ze względów tam historycznych czy religijnych. No nie bardzo. Rosja niestety woli Azerbejdżan z tego powodu, iż Azerbejdżan jest jednym z najważniejszych krajów na geopolitycznej szachownicy Eurazji. Jest pomostem między Europą a Azją Centralną, jeżeli chodzi o surowce, i Rosja dogaduje się z Azerbejdżanem i to pomimo tego, iż Azerbejdżan ostrzelał siły rosyjskie w trakcie wrześniowej tej jednodniowej wojny. To zostało to zapomniane, dla Putina liczą się interesy, a nie nic nieznacząca, biedna, niczego nie posiadająca Armenia. A najlepszym przykładem stosunku właśnie innych państw, że tak powiem, świata prawosławno-chrześcijańskiego jest na przykład to, iż ostatnio prezydent Azerbejdżanu Alijew był z wizytą w Serbii u prezydenta Aleksandra Vučicia i odwiedzał bazę wojskową bodajże w mieście Nisz, gdzie zostały mu zaprezentowane najnowsze osiągnięcia sił zbrojnych Serbii. Serbia również wybiera Azerbejdżan, a nie chrześcijańską Armenię, jakby się wydawało, tak? Też woli Azerbejdżan, gdyż z nim może robić biznesy i różnego rodzaju deale. Tak naprawdę jedynym sojusznikiem Armenii na dzień dzisiejszy wydaje się Iran, który jest przerażony sukcesami Azerbejdżanu z prostej przyczyny. Powiększyła się granica pomiędzy Azerbejdżanem a Iranem. Iran dlatego się boi Azerbejdżanu, gdyż ma u siebie w północnym Iranie mieszkają miliony Azerów, które już w 2020 roku zaczęły się buntować. Po prostu ci Azerowie chcieliby się z chęcią przyłączyć do Baku, nie być już dalej pod rządami Teheranu. I Iran to wie. I Iran daje do zrozumienia Azerbejdżanowi, iż jakikolwiek atak na terytorium Armenii właściwej no, będzie po prostu przejęciem, będzie przekroczeniem czerwonej linii. Proszę Państwa, wielkim sojusznikiem oprócz Turcji, co wiadomo, jest też sojusznikiem Azerbejdżanu Izrael. I to jest bardzo ciekawe, gdyż Izrael ładuje ogromne pieniądze oraz sprzęt militarny w Azerbejdżan. Co ciekawe, w Jerozolimie nawet dochodzi do ataków na kupców ormiańskich ze strony obywateli Izraela. To jest niesamowite. Tak jakby coś Izrael miał do Armenii, prawda? Poparcie dla Azerbejdżanu jest niesamowite. Tam po prostu w Baku We wrześniu zwykli Izraelczycy wychodzili z flagami i wiwatowali razem z Azerami świętujących zwycięstwo. No, chodzi o to, iż zaraz zejdziemy na mapkę. O właśnie, to jest ta mapka potencjalnej inwazji. Jak będzie wyglądała, przebiegała inwazja na Armenię właściwą. Proszę Państwa, problem polega na tym, iż Azerbejdżan, ostatni punkt, jaki Azerbejdżan chce zdobyć, to jest dojście korytarzem lądowym do Nanchiwanu. Nanchiczewan to jest ta mała enklawa właśnie tutaj, azerska, odcięta od Azerbejdżanu właściwego małym terytorium Armenii. To jest słynny korytarz Zangezur. I Azerbejdżan będzie chciał zdobyć ten korytarz, żeby się przebić do Nanchiwanu. Nie dość tego, przebicie się do Nanchiwanu spowoduje, iż Azerbejdżan połączy się już bezpośrednio z Turcją, bo tutaj, jak widzimy, to jest jedno takie przejście graniczne między Turcją a Nanchiwanem. W momencie, kiedy się to połączy z Azerbejdżanem, Turcja będzie złączona z Azerbejdżanem, co powoduje połączenie się w ogóle całego świata turańskiego, można powiedzieć oś Stambuł, Baku, Aszchabad, aż po chiński Xinjiang w zasadzie. Na drodze może stanąć tylko Iran, bo jeżeli Azerowie zajmą korytarz Zangezur, to wtedy Iran traci kontakt z Armenią, która jest do niego przyjaźnie nastawiona. I cała granica jest w zasadzie proturecka, tak? Wiadomo, że następny w kolejce będzie Iran, całe tutaj te tereny będą przyłączone wtedy do Azerbejdżanu. Oczywiście po wojnie, tak, do takiej wojny by doszło. Z tym, że jeżeli Iran by się włączył do akcji po stronie Armenii, to już wtedy Azerbejdżan może przegrać sam, gdyż pokona Armenię, ale Iranowi nie da rady. I wtedy jest groźba, że do wojny włączy się Turcja, co bardzo skomplikuje sytuację w regionie. I co ważne, to jest ważne, dlaczego mówiłem o Izraelu. W Azerbejdżanie stacjonują wojska izraelskie, są tam siły specjalne, jest tam lotnictwo izraelskie. Jeżeli Izrael będzie chciał dokonać ataku na Iran, to zrobi to z terytorium Azerbejdżanu. Nie będą musieli lecieć przez Syrię i Turcję, zrobią to z Azerbejdżanu, gdzie w zasadzie od granicy jest bardzo blisko do Teheranu, także można razić Iran, Iran to wie. Tak więc czy dojdzie do inwazji Azerbejdżanu na Armenię? Ja myślę, że dojdzie, tego się obawiam. Nie dość tego, ja sądzę, że dojdzie do tego w przyszłym roku, gdyż Azerbejdżan jest bardzo agresywny, chce zdobyć korytarz Zangezur. Zagrawa bank. Znaczy wejście Iranu do akcji nie jest pewne, bo dla Iranu też może się to skończyć źle. Może się to skończyć po prostu atakiem Turcji, Izraela i nawet Stanów Zjednoczonych, takiej połączonego sojuszu po prostu przeciwko Iranowi. Dla Iranu też to jest niebezpieczne. Na pewno będzie to katastrofa dla Armenii, gdyż oznaczałoby zajęcie około 40% jej terytorium, a Azerowie nie ukrywają, iż chcieliby zająć całą Armenię, gdyż uważają ją za ziemię po prostu turecką, azerską.
To może oznaczać nawet likwidację Armenii, kto wie, czy nie drugie ludobójstwo narodu ormiańskiego. Tak więc zobaczymy, ale ja sądzę, zresztą nie tylko ja, iż do tej inwazji rzeczywiście dojdzie. Czy oby nie, obym się mylił. To wszystko, dziękuję.